Siema ziomy! Dzisiaj będzie bardzo szybki filmik na temat szczotki od Anwen, która już, że tak powiem, jest na salonach od jakiegoś czasu. Tu jakiś oczywiście włos się musi przytrafić, to jest oczywista kwestia. Anyways, ja swoją szczotkę zamówiłam na stronie apteki Melisa i ona tam kosztowała bodajże dwadzieścia jeden złotych bez grosza, co jest bardzo moim zdaniem ceną korzystną, bo przez jakiś czas, gdy ona wyszła, to ona nie była w ogóle nigdzie dostępna, bo tak bardzo się wszyscy na nią rzucili i się kompletnie nie dziwię. Właśnie już widzieliście, że ja tak sobie tą szczotką ruszam, ponieważ ona jest wycięta właśnie w kształt takiej spirali. Tutaj to jest jakby kwestia dekoracyjna, ale tutaj na długości, jakby tam gdzie mamy włoski, można ją dosłownie wygiąć, w związku z czym ona się właśnie cudownie sprawdza do masażu skóry głowy. Plus te ząbki są naprawdę łagodne, znaczy one są po prostu bardzo dobrze się uginają, jakby mają bardzo dobrą elastyczność w sobie, tak bym to ujęła. I naprawdę ten masaż sam sobie jest bardzo przyjemny. I powiedziałabym, że to jest wręcz produkt dużo bardziej przyjemny na skórze głowy niż na przykład byłby kiedykolwiek Tangle Teezer. Mimo że teoretycznie są to takie plastikowe wypustki, to one nie, absolutnie w ogóle nie drapią skóry głowy i też jest istotne, że one też nie plączą włosów. W momencie, gdy sobie to odejmuję, to niektóre szczotki by już tutaj zrobiły masakrę, masakrę gniazdo i by wszystko poplątały, a ta naprawdę nie, więc tak pod tym względem też to jest super. Teoretycznie te włoski nie są tak rzadko od siebie oddzielone, jak się tutaj tego, temu przyjrzymy, ale wydaje się ona jakby była dosyć... W momencie, gdy prze, prze, przejeżdżam po włosach tą szczotką, to mi się wydaje, jakby one były dosyć tak rzadko usytuowane, że tak powiem, ale jakby rozczesuję bez żadnego problemu. Teraz jest taką moją szczotką na co dzień, że tak powiem, i o, widać. Troszeczkę jakby te włosy są spuszczone w pierwszej chwili, ale u mnie to przy każdej szczotce są trochę spuszczone, powiedzmy, na początku, ale właśnie ona jakoś tam nie elektryzuje i nic takiego złego nie robi. Bardzo jakby od razu szybko można sobie te włosy rozczesać, nic to nie ciągnie, nawet jak słyszeliście, że był jakiś kołtun, że tak powiem, to bez żadnego problemu, bez bólu ani niczego można sobie to szybko, pięknie, ładnie um, rozczesać, bez żadnego problemu. Sam ten aspekt tego masażu w ogóle jest kosmiczny i naprawdę dzięki temu, że właśnie ona się tak wygina, to ona się po prostu idealnie, o, przykłada się do skóry głowy i ona się Wam idealnie pod po prostu tą głową będzie uginała. Też ona ma jednak wyprofilowaną tą szczotkę i same te włoski, one też nie są na prosto, tylko też są w jakiś sposób tutaj takiej łódeczce, powiedzmy, więc to też wszystko ma znaczenie. I na dodatek jeszcze ta szczotka jest biodegradowalna i ona tam po, po jakimś tam czasie teoretycznie ma się rozłożyć, więc w ogóle ja jestem w ciężkim szoku, jak mogli, jak mogli stworzyć coś takiego tak super i jeszcze nawet w takiej dobrej cenie, bo przez na początku właśnie nie była ona w ogóle nigdzie dostępna, ja się kompletnie nie dziwię, bo produkt jest po prostu kosmiczny. Jeśli szukacie jakiejś fajnej szczotki, być może nie naturalnego włosia, tylko jakąś taką zwykłą, powiedzmy, to jest naprawdę wow, super. I na przykład miałam kiedyś taką podróbę Wet n Wild i dla mnie to to wygrywa walkowerem po prostu pod każdym względem, jeśli chodzi o rozczesywanie, jeśli chodzi o same te, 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 jakby te włoski, tak pod ręką się wydają dosyć porównywalne właśnie z tym Wet n Wild, ale ta jest delikatniejsza mimo wszystko, jeśli chodzi o włosy, o rozczesywanie.
E, no i ten masaż po prostu tutaj wygrał życie, więc naprawdę, jeśli szukacie czegoś, nawet takiej szczotki powiedzmy, która Wam wspomoże jakieś kwestie porostu włosów i takiego codziennego masażu, to to jest, będzie to. Szczególnie, że naprawdę bardzo ładnie odczesuje i wydaje mi się, że ona się nada i do włosów troszeczkę, yy, powiedziałabym, i takich cienkich, ale też takich bardziej grubych, bo ona raczej, wydaje mi się, że ona ma szansę się przebić mimo wszystko przez, przez włosy i dosyć nieźle je rozczesać, bo też te wypustki są naprawdę długie. One mają ze trzy centymetry, dwa i pół to na bank, więc to jest naprawdę całkiem dużo. No i tyle, starczy. Dzisiaj chciałam tylko taki bardzo szybki filmik, więc dzięki za oglądanie. E, Jeśli filmik Wam się podobał, to proszę bardzo o łapkę w górę, o subskrypcję, o subskrypcję kanału. Dzięki bardzo, siema, pa.